Halo, halo, siema widzowie, gra się z Poppy Playtime, to już jest ten wyczekiwany odcinek z głosem. Nagrywania tego Poppy Playtime. Mam nadzieję, że uda mi się przejść. Grałem tylko raz to, poza odcinkiem. Więcej razy nie grałem. Na razie to jest pierwsza część. Ale jak będzie dużo łapek i subskrypcji,
You are about to see the most
to kupię sobie chapter 4. No, idziemy po hasło. Zielone, różowe, żółte, czerwone. Dobra. Zielone, różowe, żółte, czerwone. Zielone, różowe. Dobra. Zielone, różowe, żółte, czerwone. Patrzcie, jak tutaj widzicie, to jest nasza łapka. Dobra, pomijamy te wszystkie te. O, mamy łapkę. Dobra, lecimy. Tego Hagiego Łagiego. Cześć, Hagi. Piąteczka. Piąteczka. O, przed chwilą tego kluczyku nie było. Dobra. Lecimy naprawić ten. Lecimy naprawić. Naprawiamy teraz światło i wszystko, żeby działało. Dobra. Gdzie jest Hagi? Mam pytanie, gdzie jest Hagi? Nawet tu nie ma Hagiego. A nie, tu jest Hagi. Tu jest Hagi. <laughs> Śmieszny Hagi. Dobra.
Ej! Piąteczka. Chodź tu. Ja pierdzielę, żebym się obsrał. Żebym się przestraszył. Ja pierdzielę. No szczerze nie chce mi się zbierać tych kaset. Nie wiem, czy w ogóle dają te kasety później. O, tu jest jeszcze jedna kaseta. Jeszcze jedna tu jest. Dobra. O, sobie tu otworzymy. O, Hagi! Cześć, Hagi. Taki przyjemniaczek. Fajny przyjemniaczek. Jeśli nie widzieliście, to tam możecie sobie wrócić i tam był Hagi. To się tak otworzyło lekko i tam był Hagi jakiś. Rączka! Rączulka. Dobra, lecimy dalej. A dobra. Dobra. Musimy naprawić. O. Z tego co pamiętam, jak oglądałem, to tu gdzieś były takie jakby alarmy i tu zabawki leciały, jak oglądałem. No właśnie o tym mówię. Zabawki. Dobra, nawet tam nie sprawdzam. Polecę do dziury naprawić. Naprawić power, znaczy energię. Niektórzy mogą angielskiego nie znać. Nie mam problemu, nie mam do tego problemu, ale no.
Jak myślicie, zginie? Bym zginął? Dobra, lecę. A, dobra, nic się nie stało. No, z tego co pamiętam, to on się, no, tak, on się cały czas na nas patrzy. Patrzcie, teraz ma białe. On się cały czas na nas patrzy. Nieprzyjemne to jest, ale no. Czekajcie, muszę sobie pogłośnić trochę tutaj grę. Tak tutaj. Powinno być git. A, dobra. Trzeba tu zrobić zabawki. Robi nam się zabawka. Tu chyba będzie trzeba ją dać. A tam będzie coś. Mówię wam, tam na 100% coś będzie, tak wam. Jest ta zabawka. O, tam jest. Tam była. Zabawka. Mówię tak. Jak... O kurde. Jak mi się ten... Jak nie uda mi się przejść, to będzie drugi odcinek. Jak już przejdę. Jakbym... Jak oby jak przejdę, żeby już ten... No żeby przejść. Ja wam pokażę mniej więcej, jak się to przechodzi w ogóle. Dobra. Zabawkę teraz trzeba tutaj położyć.
Macie kotek. O, Hagi! Cześć, Hagi. Hagi, czy możesz mnie nie gonić? Proszę. Bym cię bardzo prosił, żebyś mnie nie gonił. O! Uuu. Kurde, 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 kurde. O. Uuu. Ale straszna gonitwa. Dobra. Nie, Hagi, Hagi. Proszę cię, Hagi. Hagi, przestań mnie gonić. Proszę. Hagi, przestań mnie gonić. O! O nie! Nie! O! O! O kurde. Hagi. Hagi, nie. Hagi. O kurde, Hagi. Dobra, lecimy do Poppy. Poppy. Wiecie, że Poppy ma własne kwiatki? Ogólnie jej kwiatki to chyba mak jest. Tak ogólnie. Mak. Chyba mak. Mi się wydaje, że mak. Dobra, lecimy do Poppy. No run. Dobra, lecimy. Speedrun. <laughs> Lecimy, lecimy. Kurde, ale zestresował mnie ten Hagi. Hugi, hugi, hugi. Hagi, wagi. Słyszycie? Melodyjkę taką. Melodyjka Poppy. O, tu będzie Poppy. Cześć, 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 Poppy. Można cię otworzyć. O, o. Ojej, chyba coś popsułem.
4 subskrybery albo i więcej. Rozumiecie? Rozumiecie?